Привет, друзья! Chciałem Wam dzisiaj pokazać kuchenkę. Zaskoczenie, nie? Dawno nie było. W każdym <laughs> razie chciałem Wam dzisiaj pokazać kucheneczkę turystyczną, kolejną kuchenkę turystyczną na kartusze gazowe. Z tym, że ciut inną niż do tej pory, bo w większości do tej pory pokazywałem Wam kuchenki chińskie z AliExpress. E, oprócz jednej, tej, której Wam tutaj wkleję, kuchenki z e, producenta z Wielkiej Brytanii, ze Szkocji. E, a dzisiaj będzie kuchenka z Turcji. Kuchenka firmy Orcamp. E, kuchenka firmy Orcamp, turecki wybór, wyrób. Kuchenka pochodzi z, tak naprawdę z Auchan w Gdańsku, nie z Turcji, <laughs> natomiast w Turcji została wyprodukowana, co nawet dumnie napisano na pudełku Made in Turkey. Tak więc od coś innego. Kuchenki używam już od e, jakichś dwóch, trzech miesięcy, więc do tego pudełka ją włożyłem tylko tak, żeby, żeby po prostu Wam pokazać, jak, jak to wygląda. Kupiłem ją, tak jak powiedziałem, w Auchan w Gdańsku za jakieś czterdzieści złotych, chyba trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli dobrze pamiętam. Zużycie gazu tej kuchenki jest dwieście siedemdziesiąt gram na godzinę. Zasilana może być butanem lub propan-butanem. No i tyle takich podstawowych informacji. Rozpakuję, pokażę Wam, jak ona wygląda. Dobra, kucheneczkę mamy wyciągniętą. Składa się ona z trzech takich części. Jest to zawór nakręcany na butlę, butlę na kartusz gazowy. Na kartusz gazowy przystosowany jest do kartusza siedem szesnaście, z gwintem siedem szesnaście cala, e, czyli tych takich popularnych gwintowych. Nie będzie działała z kuchenką systemu Easy Click Campingazu, także o tym trzeba pamiętać. To dobrze wyostrzę, chyba teraz tak. Tu mamy gwincik. Ta część z dyszą, z dyszą przychodzi w kuchenkę. Zaraz to pokażę, jak kręcę. I tu mamy jeszcze zawór regulacyjny gazu. Do tego jest taki, taki kapturek, taka osłonka z tworzywa. Nie wiem, jakie on ma za zadanie, ale jest, może wizualne tylko i wyłącznie. No i sama kuchenka. Sama kuchenka wykonana jest z jakiegoś tam metalu, bardziej szajs metalu, bo szczerze jakość wykonania tego, porównując to z chińskimi nawet wyrobami, to jest taka sobie, taka sobie, bo to, to wszystko jest takie jakieś cienkie, jakieś takie, no nie, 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 nie sprawia to najlepszego wrażenia, aczkolwiek to tylko jest pierwsze wrażenie, bo tak jak mówię, no jak zresztą widać, kuchenka jest dosyć już okopcona i, i, i używam już jej sporo czasu i działa bardzo fajnie.
I kuchenka działa bardzo fajnie. Tutaj przed chwilą <laughs> dopiero się rzuciło w oczy, że na opakowaniu mamy Orcamp, a tutaj jest, to pewnie będzie słabo widać, ale wygrawerowany napis Orgaz. Bez M na końcu. Orgaz. Ot, taka ciekawostka. W każdym razie, wracając do kuchenki. Kuchenka ma dosyć spory palnik i dodatkowo ma rozkładane nóżki, co jest nóżki, no nóżki chyba, co jest bardzo fajną rzeczą, bo można na tym naprawdę spory garnek postawić. Te nóżki są dosyć chybotliwe, ale wszystko razem dosyć, dosyć jest stabilne i, i mówię, no sprawia wrażenie takiej troszkę tandety, jeśli chodzi o jakość wykonania. Natomiast y, działa dobrze, działa dobrze. Od po prostu takie, takie są wrażenia wizualno-dotykowe. Dobra, skręćmy to. O, kapturek już mi wyleciał. Mówię, to wszystko jest takie kurczaki jakieś niedorobione. Jednak, co by nie mówić, Chińczycy posunęli się naprawdę bardzo mocno do przodu, jeśli chodzi o jakość wykonania swoich rzeczy i są, uważam, one dużo, dużo lepszej jakości niż nawet te oto tureckie. Bo nawet tutaj zobaczcie, ten gwint, no niby ten gwint jest, ale ten <laughs> gwint po prostu przeskakuje, nie wkręca się to dobrze, nie wkręca się to prosto. No jest takie do dupy, naprawdę. Szczerze mówiąc, jakość wykonania jest tego słaba. Ale po skręceniu, o dziwo, to wszystko się dosyć mocno trzyma. Tutaj mamy taki, taką gumową uszczeleczkę jeszcze na kartusz, chociaż nie wiem, jakie ona ma za zada- zadanie spełniać, bo, bo, bo szczerze nie wiem, co ona miałaby to uszczelniać, no ale, ale jest. Może po to, żeby nie klekotała. W ogóle cała kuchenka właśnie tak o, strasznie klekocze. I jak to się gdzieś tam przenosi w jakimś plecaku, czy, yy, czy w tych w sakwach rowerowych. W sakwach to może mniej słychać, ale w plecaku to to klekocze, trzeba to jakoś tam zabezpieczyć. Mówię, takie jest, no. W każdym razie nakręcamy to na palnik. Jak się jest oczywiście zgrabnym, to to idzie lepiej. Puściła trochę gazu. I po nakręceniu na palniczek wygląda to tak. Mówię, wielką zaletą tego i dlatego tej kuchenki <laughs> używam ostatnio dosyć często, jest to, że zarówno można postawić małe naczynie, tak jak zawsze powtarzam, ten mój taki referencyjny kubeczek trzysta mililitrowy, który zawsze zabieram na jakieś piesze i rowerowe wędrówki, bo on służy mi do gotowania wody, na, na herbatę, na kawę, na, na jakieś zupki, inne dania, instant i tym podobne rzeczy. I, i to naprawdę fajnie się tutaj mieści, a dodatkowo można bez, bez problemu, z powodzeniem, po rozłożeniu tych, tych stópek postawić na tym duże naczynie. Zaraz Wam pokażę.
Mam tu moją, mam tu moją chińską kopię Ridge Monkey i zobaczcie, że ona się naprawdę spoko trzyma, jest stabilna i można, y, można z powodzeniem sobie przyrządzić tosty, czy, czy postawić na tym patelnię, czy nawet duży gar, jak potrzeba coś większego dla większej ilości osób ugotować. Także no naprawdę pod tym względem ta kuchenka jest rewelacyjna. Sam palnik także jest spory i jest naprawdę bardzo wydajny. Producent tutaj na opakowaniu podaje, że on ma, nie wiem jak te jednostki tutaj liczyć, ale na moje to jest trzy K W niby. Szczerze może być, bo ta wielkość palnika jest naprawdę spora. Kuchenka nie ma zapalnika piezo, co też jest jakimś tam minusem, bo zawsze trzeba pamiętać o tym, żeby mieć zapałki czy zapalniczkę, żeby ją odpalić. Mogłabym mieć tańsze chińskie zapalniki. Kurczę, to klekotanie <laughs> po prostu jest rozbrajające. W każdym razie tańs-, tańsze chińskie kucheneczki zapalnik piezo często mają, przeważnie mają. No ale to, to są takie pierdoły. W każdym razie no tak to wygląda. Jak za czterdzieści złotych nie najgorzej. Wydaje mi się, że to jest jakaś kopia jakiegoś Primusa, jeśli znajdę, bo, bo kojarzę, że, że jest kuchenka Primus w bardzo podobnym kształcie. Jeżeli znajdę, to zaraz ją tutaj wkleję, a jeżeli nie, to napiszcie proszę w komentarzach, z jaką kuchenką ona się Wam kojarzy, ale mówię, jak dla mnie to jest, to jest taka ciut może nieudana, ale kopia właśnie jednej z kuchenek Primusa. To tyle, jeśli chodzi o konstrukcję. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda, jeśli chodzi o skuteczność grzania na tym moim referencyjnym trzystu mililitrowym kubeczku wody. Woda jest w temperaturze pokojowej w tej chwili, ma około dwudziestu stopni, także spróbujemy to zagrzać, zobaczymy, jak szybko ta woda zostanie zagrzana. Także do dzieła. No dobra, mamy kucheneczkę, mamy stoper. Odpalamy gaz, żeby odpalić, to trzeba go przy-, przekręcić po prostu zawór. No i tak powiedziałem, nie ma zapalnika, więc musimy, musimy to zrobić ręcznie. O, w ogóle pokażę o siłę grzania. Naprawdę jest, jest fajna spawarka, to pod tym względem to, to naprawdę kuchenka jest spoko. Z minusów zauważyłem, że ta część potrafi ten, ten, ten plastikowy dystans się dosyć mocno nagrzewać. E, ogólnie cała kuchenka przy jakiejś tam dłuższej pracy się dosyć nagrzewa, aczkolwiek no nie jest jakieś to tam krytyczne i tragiczne. I jakby przenosi tą temperaturę też częściowo na kartusz. Mówię, nie jest to jakieś tam krytyczne i bardzo mocne nagrzewanie, ale nie wiem, jakby tym coś gotował przez pół godziny czterdzieści minut, to już bym to <laughs> kontrolował mocno, czy to się nie nagrzewa za bardzo. No ale dobra, pal licho z tym. Wstawiamy kubeczek. Trzeba uważać, żeby tu tych plastikowych elementów, tych plastikowych rączek nie usmażyć. No i włączamy stoper. Włączamy stoper i grzejemy.
Wyciągnąłem sobie pirometr. Mamy cztery, gdzie tu ostrość? Ciężko to pokazać, bo mało miejsca. czterdzieści jeden stopni. czterdzieści cztery nawet. Minęła no, czterdzieści sekund, niecała minuta. Nie grzeję tego oczywiście na full, bo bym tu popalił rączki. Gdyby to było grzane na, na, na pełnej mocy, to na pewno byłoby szybciej. O, i mamy nawet ostrość. pięćdziesiąt trzy, idzie do góry. Minutka minęła. Już woda zaczyna parować. pięćdziesiąt pięć. Już puszcza bąble. Nie wiem, czy to dobrze widać, mam nadzieję. Gdzieś mi tu ostrość ucieka jakoś tak dziwacznie. sześćdziesiąt. Mamy dwie minuty. No, szału nie ma jak na razie. Ale też wszystko jest w normie, uważam. Chciałem powiedzieć, że dupy nie urywa, ale to by było brzydko, więc nie powiem. sześćdziesiąt siedem, mamy dwie i pół minuty. Już tu dosyć ostro zaczyna, zaczyna bąble puszczać, także myślę, że w granicach trzech minut. Chociaż te trzy minuty już prawie mamy. siedemdziesiąt trzy i w sumie to jeszcze trochę brakuje. No nie. Zawsze poprawkę trzeba troszeczkę wziąć na to, że nie mamy na pełnym, na pełnym zakresie otwarte, tylko dosłownie na minimum, ze względu na wielkość naczynia też, tak.
osiemdziesiąt stopni, no to już za chwileczkę, jak mawiał klasyk, dziewięćdziesiąt to ma kąt prosty, a wszystko się powinno zagotować. Jesteśmy na poziomie morza, także te sto stopni woda musi osiągnąć. No ale już mamy prawie cztery minuty, także no szału nie ma. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt osiem stopni, osiemdziesiąt dziewięć prawie. Woda zaczyna pomalutku wrzeć. Cały stół już drży, na którym to nagrywam. W tej chwili gotuję na propan-butanie, ten kartusz, który z poprzednich odcinków napełniałem. Także tu jest mieszanka propan-butan. Na butanie pewnie by to poszło troszeczkę wolniej jeszcze. dziewięćdziesiąt prawie trzy, woda już, woda już jak widzicie wrze, ale minęło już prawie cztery i pół minuty. No w tej chwili woda się zagotowała, proszę. I czas mamy no cztery i pół minuty. Także, także szału nie ma, jeśli chodzi o tego typu test. No ale mówię, to jest test porównawczy, wszystkie inne kuchenki w ten sposób Wam pokazywałem, więc, więc tutaj też przy tym, przy tym zostaliśmy. Na pewno wielkość tego palnika powoduje to, że grzanie takiego, takiego kubka małego nie było jakieś super wydajne i skuteczne, bo jednak ten palnik jest duży. Gdyby było to punktowo, tak jak na tej chińskiej kucheneczce, której link Wam tutaj wklejam, tamten palnik jest dużo mniejszy i punktowo w jedno miejsce na, centralnie pośrodku kubka grzał. Tam, tam to grzanie było po prostu wydajniejsze w ten sposób. No ale tak czy siak cztery i pół minutki tragedii nie ma, aczkolwiek to dupy nie urywa. Dobra, to chyba tyle, jeśli chodzi o tą kuchenkę. Mówię, jest bardzo fajna i bardzo często ją ostatnio używam, ze względu właśnie na to, że mogę, jest gorąco, nie będę tego rozwijał, że mogę na tej kuchence rozłożyć sobie te nóżki i zagotować na niej jakieś, zagotować rzeczy w czymś większym, czy to w patelni, czy to właśnie w tym, tej kopii Rich Monkey, czy, czy w dużym garze. Natomiast no, od jakość wykonania niestety, nie powiem, że chińska, bo chińska jest dużo lepsza, po prostu. Produkt z Turcji, produkt turecki, ciekawostka od... Można to spotkać, mówię, w Auchan. Na pewno część z Was się zastanawiała, czy warto tą kuchenkę kupić. Nie powiem, że tak, nie powiem, że nie. Ja tą kuchenkę polubiłem. Ma swoje minusy. Kosztuje czterdzieści złotych, więc no to też nie jest jakiś wielki wydatek. Na pewno oryginały Primusa kosztują dużo więcej, aczkolwiek za czterdzieści złotych na AliExpress można znaleźć chyba ciekawsze rzeczy od tego. Tradycyjnie zapraszam do komentowania, a na dzisiaj пока, друзья, пока.